Dzisiaj złożyłem pozew w trybie wyborczym przeciwko Komitetowi Wyborczemu Sławomira Mentzena. Chodzi o jego wypowiedź, którą miał w czasie ostatniego posiedzenia Sejmu, gdzie zarzucił mi zapraszanie nielegalnych migrantów do polskiego Sejmu. Jest to od początku do końca kłamstwo. Zweryfikowaliśmy po raz trzeci detalicznie wszystkie i zaproszenia, i osoby, które wzięły udział w Wigilii dla osób w kryzysie, którą zorganizowałem 2 miesiące po tym, jak zostałem marszałkiem, bo taki mam zwyczaj. W pierwszego roku była Wigilia dla osób w kryzysie, były osoby w kryzysie bezdomności, były osoby niepełnosprawne, były osoby chore, były osoby z doświadczeniem migracyjnym. Druga Wigilia w tym roku, znaczy ostatnie Boże Narodzenie, to była Wigilia, która zgromadziła ponad 700 dzieci, które mierzą się w życiu ze szczególnymi wyzwaniami. To były dzieci z pieczy zastępczej, dzieci chore, dzieci specjalnych potrzeb. Tak, uważam, że Sejm powinien być takim miejscem i marszałek Sejmu powinien być takim urzędnikiem państwowym, który otwiera Sejm na najbardziej potrzebujących spośród nas. I nikomu, żadnemu kłamcy politycznemu nie pozwolę zbrukać tej idei. Jasno i wyraźnie mówię, Sejm jest miejscem otwartym dla wszystkich, którzy legalnie w Polsce przebywają, którzy chcą znaleźć się właśnie w Sejmie Rzeczpospolitej, w tym sercu polskiego parlamentaryzmu. A ja ani na swój temat, ani na temat gości Sejmu przede wszystkim, bo to w ich imieniu dzisiaj staję, ale też jeżeli chodzi o mnie, to też reprezentuję instytucję Sejmu, nikomu również na temat Sejmu Rzeczpospolitej kłamać bezkarnie nie pozwolę, ponieważ proces jest w trybie wyborczym, więc myślę, że możecie spodziewać się Państwo szybkiego rozstrzygnięcia w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.